Czołem widzowie, na samym początku sorry, że tak obraz migocze, ale takie światło było w lokalu, że telefon nagrywał takie migotanie właśnie. Dziś jesteśmy w Redzie pod Trójmiastem, gdzie wszyscy polecali mi pizzę od wujka Paulo, ale ja nie miałem chęci na pizzę akurat, obiecuję, że nagram, ale jak będę miał większą ochotę na sam placek. Zastanawialiśmy się z kumplem, co zjeść i powiedział mi, że był w tym barze i było spoko, więc odwiedziliśmy Asia Hoanmy. W środku jeden klient, nie jest to miejsce zbyt oblegane i pierwsze, o czym powiem, to fakt, że kumpel wziął kurczaka w pięciu smakach za dwadzieścia parę złotych, nie było tam surówki, musiał dopłacić siedem zeta, a ja miałem w zestawie za dwadzieścia sześć, to miałem przekazać, bo tym kumpel był właśnie zaskoczony, że trzeba dopłacać. Ja zamówiłem kurczaka na chrupko, bo to biorę najczęściej w barach orienta- orientalnych, więc mam porównanie. Czas oczekiwania na jedzenie to siedem minut i jest bardzo dużo panierki, ale nie była jakoś mega twarda, więc luz, bo raz zamówiłem w barze w Łochowie i nie dało się tego jeść, tutaj tego problemu nie było. Trochę przechodzi jakby starym olejem, taki mocny posmak tego oleju, całość gorąca, a kurczak sam w sobie w środku delikatny, no i okej był. Ryż nie był rozgotowany i był tak samo w porządku, a kapusta, czyli przegryzka, to też niczym nie wyróżniający się dodatek na tle innych barów tego rodzaju, więc nie ma co tu się nad tym rozwodzić. Zjadłem całe, bo jakoś złapał mnie głód, ale nie była to kulinarna podróż w nieznane, nawet jeśli chodzi o takie sztampowe danie, jakim jest kurczak na chrupko. Tak się w ogóle yy, zastanawiałem, czemu ja to biorę najczęściej. Ja no powiem wam, że niektóre lokale oferują fajne sosy, yy, które urozmaicają smak. Tutaj ostry był bez wyrazu, nie wyczułem ani mocy, ani żadnego fajnego posmaczku, więc daję ocenę, notę wyjściową, czyli pięć na dziesięć. Ani nie było to jakieś mega w smaku, ale paździerz też nie, więc taka ocena dziś leci w świat. Z Redy tylko jeden filmik, bo tam spałem u kumpla, ale ponagrywałem trochę w Trójmieście. Jak ktoś zainteresowany, to są filmy już wrzucone, a jeszcze wrzucę dwa. Także tyle. Na razie.